Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o nadchodzącym specjalnym pakiecie Mrocznego Drifta. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Miigao dwa, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje odnośnie tego oto pakietu. A więc, jak sami dobrze wiecie, do gry Fortnite prawie co każde wielkie wydarzenie pojawia się też jakiś specjalny dodatkowy pakiet, który jest po prostu powiązany z danym wydarzeniem, które jest obecnie w grze. Przykładowo, na święta do gry trafia pakiet, w którym możecie zdobyć mroźne legendy, a na Halloween mroczne legendy, no i jeszcze kilka innych dodatkowych pakietów z przedmiotami do gry Fortnite. Dzisiaj jednak mam dla was informację odnośnie pakietu Mrocznego Drifta, który zostanie wprowadzony do gry Fortnite z okazji nadchodzącego specjalnego wydarzenia, czyli wydarzenia pod nazwą Koszmarów Czar dwa tysiące dwudziesty jeden. Informacje o tym pakiecie pojawiły się ostatnio na Twitterze, a dokładniej na profilu Hypexa, czyli najpopularniejszego leakera z Fortnite'a dziewiątego października i dał tam znać, że niebawem do gry Fortnite zostanie wprowadzony taki oto pakiet. Będzie on zawierał, jak już wcześniej wspomniałem, Mrocznego Drifta, który prezentuje się mniej więcej w taki sposób, no i dodatkowo będziecie mogli zdobyć tam mniej więcej dwa tysiące fałdolców. Sam pakiet jest naprawdę bardzo dobrze wyposażony, ponieważ poza tym prawdopodobnie do zestawu dostaniecie jeszcze jakiś kilof lub plecak, ale tutaj mówię prawdopodobnie, no i najważniejsze w tym wszystkim są jeszcze te fałdolce. Jeżeli liczymy tutaj, ile będzie taki zestaw kosztował, to musimy wziąć pod uwagę tutaj to, że w zestawie znajduje się dwa tysiące fałdolców, co oznacza, że pakiet może kosztować około osiemdziesiąt złotych. Nie jestem pewny, jaka będzie dokładnie końcowa cena, ale stawiałbym tutaj mniej więcej od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu, może dziewięćdziesięciu złotych, ale to wszystko zależy już tylko od tego, ile Fortnite ustali w grze Fortnite. Dodam tutaj jeszcze, że nie wiadomo do końca, kiedy dokładnie pakiet pojawi się w sklepie z przedmiotami, ale już prawdopodobnie po tej aktualizacji, która będzie jutro z samego rana, poznamy więcej szczegółów na ten temat. Dodam tutaj jeszcze, że aktualizacja, która trafi do gry Fortnite już jutro o godzinie ósmej lub dziesiątej rano, będzie aktualizacją osiemnaście kropka dwadzieścia, która wprowadzi bardzo dużo informacji odnośnie tego oto wydarzenia, czyli Koszmarów Czar dwa tysiące dwudziesty jeden. Informacje o tej aktualizacji przedstawiłem wam dokładnie na wczorajszym filmie, tak więc jeżeli interesuje was ten temat, to zapraszam was na tamten odcinek, a teraz wróćmy sobie jeszcze do informacji odnośnie tego oto pakietu Mrocznego Drifta. Sam pakiet pojawi się na samym dole sklepu z przedmiotami, dokładnie wyżej niż zakładki z ekipy Fortnite i to właśnie tam będziecie mogli go zakupić za prawdziwe pieniądze. Raczej wątpię, że będzie można go kupić za fałdolce, ponieważ w samym zestawie znajdują się już fałdolce, co prosto oznacza, że zestaw na pewno będzie za pieniądze i tak jak już mówiłem, będzie to około od sześćdziesięciu do może osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu złotych.
No i tutaj chciałbym wam jeszcze ogłosić, no może taki mały konkurs, ponieważ jeżeli pod tym odcinkiem wbijecie tysiąc łapek w górę do momentu, w którym pakiet pojawi się w sklepie z przedmiotami, to od razu na kanale pojawi się też specjalny konkurs na jeden taki zestaw dla jednej osoby spod tego odcinka. Tak więc jeżeli to ty chciałbyś może wziąć udział w takim konkursie, to zostaw teraz łapkę w górę pod tym filmem, suba z dzwonkiem na kanale i wpisz kod Migao dwa w sklepie z przedmiotami. Dodam tutaj jeszcze, że kodzik twórcy jest najważniejszy, tak samo jak i komentarz pod tym filmem i w komentarzu po prostu napiszcie ważnik z gry Fortnite. W przypadku, w którym wylosuję jedną osobę, będzie to kod na PaySafeCarda, tak więc polecam sobie wziąć udział w tym konkursie, ponieważ albo kupicie sobie zestaw, albo zostawicie sobie tego PaySafeCarda na jakiś inny zestaw lub po prostu cokolwiek innego. No i teraz, jak już jesteśmy przy temacie koszmarów czar dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to ostatnio mówiłem wam o pewnych kartach, które pojawiły się na oficjalnej stronie od Fortnite'a. A dokładniej chodzi mi tutaj o tych kartach, które na środku przedstawiały jakieś rzeczy i miały być to ogólnie skórki, które pojawiają się w kolejnych dniach w sklepie z przedmiotami. Teraz po lewej stronie będziecie mogli zobaczyć skórki, które pojawiły się na kartach i trafiły już do sklepu z przedmiotami i już niebawem w sklepie pojawią się kolejne skiny, które również były przedstawione na pozostałych kartach. Pewna osoba odszyfrowała mniej więcej, ile skinów i jakie skiny dokładnie pojawią się w sklepie z przedmiotami. Oczywiście nie każdy musi trafić, ponieważ nie każda karta przedstawia dokładnie to, co będzie, ale teraz w tle tego odcinka możecie zobaczyć, jak to ma mniej więcej wyglądać. Jak widać, możemy tam na przykład zobaczyć Mrocznego Midasa, który prawdopodobnie również pojawi się w sklepie z przedmiotami na te obecne Halloween dwa tysiące dwudziesty pierwszy lub również jakiekolwiek inne skiny, które macie teraz w tle tego oto odcinka. Dodatkowo jest tam jeszcze karta, która przedstawia kilof od Skull Troopera i prawdopodobnie Skull Trooper będzie jako osobny skin w sklepie z przedmiotami lub możliwe też, że będzie jako dodatkowa wersja stylu dla tego obecnego już skina. Tutaj niestety, ale do tej pory nie pojawiły się żadne dodatkowe informacje na ten temat, mimo tego, że już ostatnio nagrywałem dla was taki odcinek, ale mówiłem wam wtedy, że prawdopodobnie informacje o tym pojawią się po najbliższej aktualizacji osiemnaście kropka dwadzieścia. Aktualizacja ta trafi do gry Fortnite już jutro o godzinie ósmej lub dziesiątej rano, dlatego też nawet jutro o osiemnastej pięć prawdopodobnie pojawi się specjalny odcinek odnośnie tej oto aktualizacji. No i jestem wręcz pewny, że najbardziej zaciekawiła was karta, która przedstawia dłoń Midasa i tutaj dużo osób powiązało tą kartę z Mrocznym Midasem, który pojawił się na naszej wyspie w tamtym roku na Halloween w dwa tysiące dwudziestym roku. No i tutaj chciałbym uspokoić bardzo dużo osób, ponieważ w ostatnim czasie pojawiło się mnóstwo filmów, że Mroczny Midas trafi do sklepu z przedmiotami i tutaj dodam, że nie ma jeszcze takiej pewności, że ta skórka trafi do sklepu z przedmiotami. Naprawdę bardzo dużo osób czekała na tego skina w tamtym roku, na Halloween, no i niestety nie pojawił się wtedy w sklepie z przedmiotami, ale w tym roku są naprawdę mega i to dosłownie mega wielkie szanse na to, że pojawi się w sklepie z przedmiotami do kupienia za fałdolce. Dokładnie tak samo jak w przypadku pozostałych skinów, no i oczywiście pakietu Mrocznego Drifta, Midas Bardziej informacje o Midasie pojawią się po najbliższej aktualizacji, która trafi do gry Fortnite, jak sami dobrze wiecie, już jutro rano. Ja sam z okazji tego, że pojawiły się informacje odnośnie Mrocznego Midasa, chciałem wam zrobić specjalny odcinek na kanale o tym skinie, ale z tego powodu, że jutro trafia aktualizacja, może pozmieniać się kilka bardzo ważnych rzeczy. Dlatego też na razie wstrzymuję się z tym odcinkiem do następnej aktualizacji, a jeżeli to wy chcecie taki odcinek o Mrocznym Midasie, to napiszcie w komentarzu Midas, a jeżeli pojawi się bardzo dużo komentarzy, to nie dość, że wam przypnę serduszka, to jeszcze nagram dla was taki oto odcinek o tym skinie. No i dodam tutaj jeszcze, że takie ogólne wydarzenie, czyli Koszmarów Czar dwa tysiące dwudziesty jeden jeszcze nie trafiło do gry, ponieważ same wyzwania, darmowe przedmioty, no i cała reszta trafi do gry albo po aktualizacji osiemnaście kropka trzydzieści, albo po tej aktualizacji, która będzie jutro. Ja sam stawiam, że informacje te pojawią się dopiero po aktualizacji osiemnaście kropka trzydzieści, ponieważ ta aktualizacja, czyli osiemnaście kropka trzydzieści, trafi do gry Fortnite kilka dni przed Halloween. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące nowego specjalnego pakietu Mrocznego Drifta, który już niebawem pojawi się w sklepie z przedmiotami. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie osiemnastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tym pakiecie i czy podoba wam się skin Mrocznego Drifta. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie osiemnastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!